Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na haul z Rossmanna. Dawno mnie tutaj nie było z haulem, ale wczoraj byłam na zakupach w Rossmannie i stwierdziłam, że kupując produkty z promocji tej słynnej do minus 60% w tym roku, nagram ten film, bo wiem, że wielu Was ta tematyka interesuje i może akurat po moim filmie komuś się przypomni, że ta promocja trwa do końca miesiąca i jeszcze zdąży coś kupić. Więc tak, najpierw może pokażę Wam rzeczy, które kupiłam na takiej słynnej półeczce z promocjami, która naprawdę była wypchana po brzegi wczoraj i ja byłam bardzo zdziwiona, że jest tyle produktów tam przecenionych. Gdyby nie to, że Max był z dziewczynkami w samochodzie, pogrzebałabym tam jeszcze, bo było masa produktów po złotówce, po 99 groszy, za jakieś naprawdę mega małe pieniążki. No ale z racji tego, że oni czekali na mnie w aucie, troszeczkę się spieszyłam, więc no jakoś tak szybciutko wskoczyłam i wyskoczyłam, kupiłam tylko to, co potrzebowałam, no i kilka produktów, które naprawdę przykuły moją uwagę na tej właśnie półeczce. I pokażę Wam może na początek trzy spraye, które kupiłam właśnie na tej półeczce i to jest w ogóle promocja roku, bo z 27 zł, bo taka była początkowa cena tych oto lakierów, tak jakby koloryzujących do włosów, zapłaciłam po 99 groszy za sztukę. Chciałam kupić tego więcej, ale stwierdziłam, że bez sensu, bo i tak Oliwka nie będzie malowała tych włosów sobie codziennie, a nie wiadomo, czy na jej włosach w ogóle to zadziała, bo ona ma dosyć ciemne włosy i możliwe, że to i tak będziemy musieli oddać na przykład Hubertowi, bo u niego na włosach to widać. Więc zobaczymy, będziemy testować, może damy Wam tutaj znać też na YouTubie, jak to wyglądało. Więc tak jak mówiłam, kupiłam trzy takie spraye, jeden w takim kolorze czerwonym, drugi kupiłam taki fioletowo-niebieski, coś takiego. I to były trzy jedyne kolory, jakie w ogóle były z tych sprayi. Dlatego, no i różowy. Dlatego są tylko trzy, ale mam nadzieję, że chociaż jeden zadziałał u Oliwki na włoskach, bo ona mega chciała sobie zmienić kolor w wakacje, ale nic u niej nie działało, żadne pukanki, nic z tych rzeczy. Mam nadzieję, że będę wszystkie ceny pamiętała, bo na Paragonie mam na początku normalną cenę, później dopiero jakieś minusy i nie wiem co do czego, więc tak mniej więcej będę pamiętała ceny, to tak Wam powiem. I teraz tak, kupiłam perfum, który już jakiś czas temu chciałam zakupić w Sephorze, ale jak byłam z Maxem, to jakoś nie szczególnie mi się podobał. Tym bardziej, że nie wąchałam dokładnie tego, a troszeczkę inny, bo nie mieli tego zielonego. No i tak stwierdziłam, że dobra, nie, to później, może na kimś po prostu bardziej mi się podobał.
Ale znalazłam na tej półeczce ten perfum i pani powiedziała, że jest jeszcze przeceniony o połowę. Z racji tego, że ma otwarte opakowanie i możliwe, że był użyty i tak dalej. I tutaj cena jest 72 zł, a ja zapłaciłam za to jeszcze połowę, więc mega, mega mało. I jest to te słynne jabłuszko zielone. Bardzo ładny perfumik. Ja mam troszeczkę katar, więc delikatnie zaburza mi to węch, ale mam nadzieję, że jak już wszystko przejdzie i będę całkowicie zdrowa, będę mogła się nim psikać i będę czuć ten zapach. Teraz delikatnie wyczuwam, ale bardzo, bardzo delikatnie, ale tak jak mówię, jestem przeziębiona, może dlatego. Więc tak wygląda. Zużycie jest praktycznie niewielkie, może kilka razy ktoś naprawdę się tam psiknął. Raczej zostało to otwarte na zapleczu, bo jest naprawdę poobijane to opakowanie i po prostu musieli coś z tym zrobić, a że nikt nie chciał tego kupić, no to trafiło na mnie. Pani w sklepie też powiedziała, że rano było naprawdę bardzo dużo zapachów na promocjach, ale wszystko bardzo szybko się sprzedało, jak ciepłe bułeczki, a naprawdę były ponoć super zapachy, więc no szkoda, że mnie wcześniej nie było, no ale chociaż trafiłam na ten perfumik. Kolejna rzecz z tych takich promocji, które nie są kosmetykami do makijażu. Trafiłam na mgiełki do ciała. Są to mgiełki Victoria's Secret. Ja w ogóle mega chciałam te mgiełki, bardzo dawno na nie polowałam i się zastanawiałam, czy zamówić przez internet, czy na Notino, czy poczekać, aż będziemy w Warszawie kiedyś i kupię stacjonarnie. No po prostu zastanawiałam się i nie wiedziałam, czy kupić, czy nie. Ale wczoraj się zdecydowałam, bo było naprawdę za jakąś niewielką kwotę, nie pamiętam teraz dokładnie, ale chyba 29 zł. I też właśnie na tej półeczce stały. Nie wiem, o co chodziło, ale wczoraj ten Rossmann robił chyba jakieś porządki jesienne, bo było pełno koszy, po złotówkę, po dwa, z różnymi lovely, na przykład tymi wkładami do takich paletek, które można sobie samemu skomponować. Było pełno paletek po 2 złote, po 5 takich kolorowych, mniejszych, większych. No naprawdę było tego sporo. Ja nie wiem, o co tam wczoraj chodziło, ale kupiłam sobie 3 mgiełki. Jestem mega z nich zadowolona. Wąchałam już wszystkie 3 wczoraj i ta zdecydowanie jest moją ulubioną. To jest kokosowa, ale ta jest też piękna. No i ta, no wszystkie po prostu, wszystkie są genialne, więc mega się cieszę, że w końcu je mam. I wczoraj zrobiłam sobie takie prezenty, ale to mój mąż mi zezwolił. W sumie nie pytałam jego o zdanie, ale jak już przyszłam do samochodu, to nie był na mnie zły, że kupiłam sobie tyle rzeczy. W sumie jechał z myślą o tym, że właśnie jadę na zakupy, na promocję minus 60% właśnie na tą kolorówkę, no ale wyszłam z jeszcze kilkoma innymi rzeczami.
I teraz ostatnia rzecz, którą kupiłam właśnie z tych koszy całych na tej promocji właśnie takiej dodatkowej, bo to nie była promocja minus 60%, tylko taka jakby jeszcze dodatkowe wyprzedaże. Nie wiem, o co chodziło, ale tą paletkę kupiłam za złoty 99, więc mega, mega tanio, w ogóle nie wiem, o co chodziło. I było tam pełno właśnie z tych kolekcji Wibo i Lovely paletek i naprawdę za tak niewielkie ceny. Mam nadzieję tylko, że ona nie jest uszkodzona, bo nie sprawdzałam w sklepie. Nie, jest ok. Tak wygląda w środku. Ma dwa rozświetlacze i cztery cienie. Naprawdę mega fajne. O, tutaj jest coś mokro. Nie wiem, o co chodzi, wilgotne są. Naprawdę bardzo fajne są te rozświetlacze i za taką cenę uważam, że spoko. Bardzo ładne opakowanie, tak a propos. Tak więc kupiłam tą paletkę i nie dublowałam, nie kupowałam innych, które też tam były w tych koszach, bo po prostu je miałam, a nie kupowałam dla Emilii, bo też takie miała. Ta była jedna, jedyna, ostatnia, więc kupiłam ją sobie i mam nadzieję, że będzie fajnie się sprawdzać. No i reszta już produktów to jest ta typowa promocja w Rossmannie. Wcześniej było do minus 55%, teraz jest do minus 60%, z tym, że nie jest to na wszystkie produkty taka sama obniżka. Są produkty wybrane, które są droższe, tańsze. Już nie można się obkupić w pomadki do ust, takie chroniące, bo raczej one nie były na promocji, takie wybrane powiedzmy, że były, ale to tak też nie była jakaś super fajna promocja. Większość podkładów było na promocji, jakieś korektory, tusze do rzęs, ale było bardzo mało pomadek na tej promocji, nie wiem, o co chodziło. Te fajniejsze rzeczy raczej nie były. Widziałam, że przez aplikację można było zrobić fajniejsze zakupy, bo było dużo więcej produktów objętych tą właśnie promką, a tam stacjonarnie to tak raczej słabiutko. No ale trudno, kupiłam to, co potrzebowałam. Możliwe, że jeszcze po prostu jak moja teściowa będzie jechała może do Nowego Dworu też robić zakupy, to zobaczę i kupię te rzeczy, które nie były tam na promocji, a były w aplikacji, po prostu zamówię i się odbierze na miejscu, bo chciałam na przykład taki spray rozświetlający z Lovely chyba do ciała i na aplikacji on jest w promocji, a stacjonarnie nie był, więc nie kupowałam. Pierwsza rzecz, którą kupiłam i teraz nie pamiętam, ile za to zapłaciłam. Ile mogłam za to zapłacić?
Chyba 6,39, ale nie jestem pewna, raczej tak, bo tutaj widzę jakąś cenę. Za mój ulubiony tusz do rzęs. Pewnie już dobrze go znacie, on jest naprawdę bardzo, bardzo lubiany. Ja lubię ten tusz. Teraz nie mam znowu rzęs, a miałam. Pomyliłam terminy i nie pojechałam na dopełnienie, dlatego muszę czekać do kolejnej wizyty. Ale tak, właśnie ten tusz jest rewelacyjny. Bardzo go lubię. Teraz może nie mam jakoś super wytuszowanych rzęs, ale dlatego, że mój stary się już skończył i po prostu tak jakąś końcówką tam smarowałam dzisiaj te rzęsy. Ale naprawdę jest bardzo fajny, bardzo go Wam polecam. No i za taką cenę uważam, że jest po prostu super. A jak będę nosić rzęsy, to jest idealny też do dolnych, bo ich nie, tak jakby nie skleja, nie pogrubia za mocno i jest naprawdę wszystko super. Kupiłam sobie jeszcze coś takiego z Wibo, ale Wam powiem, co to jest i ile kosztowało. Kosztowało 18 zł, bo naprawdę to było mega drogie, jak na... Tak, ten rozświetlacz kosztował 50 zł prawie normalnie i ja kupiłam właśnie go za 18 i teraz tego nie otworzę, chciałam Wam pokazać. Jest to rozświetlacz brązujący do ciała. Ja nie wiem, czy wiecie, ale ja kocham rozświetlacze, kocham bronzery i stwierdziłam, że muszę zakupić sobie ten rozświetlacz, bronzer jednocześnie. A jeszcze jak jest do ciała, to super, bo bardzo podoba mi się teraz, jak tutaj są ramiona, kości obojczykowe, tak rozświetlone. Mega fajna sprawa, dlatego o, kolor też piękny. Nie wiem, czy tu dobrze widać, bo troszeczkę prześwietla, ale taki delikatny brązik, ma takie drobinki trochę różu, trochę fioletu widzę, ale mega fajny. Kupiłam go, to jest jakaś nowość, też bardzo ładne opakowanie, tak a propos. Stwierdziłam, że kupię i to w sumie jest jedna taka jedyna nowość, na którą się skusiłam właśnie z takich różnych rozświetlaczy, bronzerów i tak dalej. Reszty raczej nie szalałam. No i teraz zostały tutaj cztery ostatnie produkty, które chciałabym Wam pokazać. I są to zestawy, tak jakby podkład i korektor. Kupiłam, bo naprawdę już dużo, dużo, dużo opinii oglądałam na temat właśnie tego podkładu z Eveline. Ja jeszcze nie używałam tego podkładu. Jak na razie byłam cały czas wierna Catrice i za nim po prostu cały czas szalałam, ale stwierdziłam, że przetestuję i ten. Też ma pipetkę, więc ja naprawdę będę zakochana już w nim. Jeżeli będzie kolor odpowiedni, to wiem, że mi się mega sprawdzi, bo uwielbiam podkłady właśnie takie w pipetce. Kupiłam kolor chyba trochę ciemniejszy niż zazwyczaj. Nie kupowałam tego, a nie, ten jest najjaśniejszy. Tak, to jest ten kolor 010 Light Beige.
Chyba z tego drugiego podkładu nie kupiłam najjaśniejszego, bo najjaśniejszy wyglądał dla mnie, jakby był biały po prostu. Więc tak, to jest ten najjaśniejszy kolor i on kosztował, zaraz Wam powiem, gdzie to jest? 15 zł. Więc uważam, że też nie jest to jakoś super dużo, jak za taki podkład. Mega fajna promka i właśnie ja z myślą o podkładach pojechałam do Rossmanna. Otworzę go, zobaczę, jak tutaj wygląda ten kolorek. No, myślę, że będzie w porządku. Ja raczej jestem bladziochem, a jeszcze teraz przyjdzie jesień, zima, to już w ogóle będę mega blada, a na solarium nie chodzę, więc no. I to tak jakby kompletu kupiłam też za 8 zł korektor. Korektor pod oczy i on jest tutaj pokazane, że to jest wodoodporna formuła. Też kolor najjaśniejszy i on jest mega jasny. Pokażę Wam, może będzie to widać. W porównaniu do tego podkładu jest mega jaśniutki. I w sumie o to mi chodziło, bo ja bardzo lubię mieć mega rozjaśnione tutaj pod oczami, tylko mam nadzieję, że nie będzie za żółty i za jasny już, jak go nałożę, bo naprawdę tutaj wygląda biało. Nie, ale myślę, że będzie w porządku. Więc zobaczymy, ale mam nadzieję, że się sprawdzi. Dajcie znać, czy chcecie może na jakimś vlogu, żebym przetestowała i dała swoją opinię, takie pierwsze wrażenie na temat tych kosmetyków, bo chyba raczej osobnych filmów na ten temat robić nie będę. I co tutaj jeszcze mamy? Ostatnie dwa produkty i są to produkty z Bourjois. Już jakiś czas temu chciałam się skupić na ten podkład i właśnie z myślą o tym podkładzie pojechałam osobiście do Rossmanna, bo chciałam na początku zrobić zakupy przez internet i po prostu odebrać. Z tym, że z Bourjois jest naprawdę mega dużo numerków tych podkładów. Ja już nie do końca wiedziałam, jaki podkład będzie idealny dla mnie. Zdecydowałam się w końcu na 110. Chciałam kupić kolor 120, ale nie było, a 125 było dla mnie za ciemne. Więc wychodzę z takiego założenia, że lepiej mieć za jasny podkład, chociaż minimalnie, i zawsze troszeczkę go dopudrować, nałożyć bronzer czy cokolwiek, a nie od razu chodzić z taką tapetą brązową na twarzy. Więc tak, kupiłam, nie wiem, czy to jest nowość, dla mnie tak, ja jeszcze tego nie używałam. Pierwszy raz zobaczyłam go tak naprawdę na stronie właśnie internetowej Rossmanna i stwierdziłam, że zakupię ten produkt. I tak samo do kompletu kupiłam najjaśniejsze jak było korektor. Korektor kupiłam najjaśniejszy, bo z reguły one i tak ciemnieją, minimalnie, ale ciemnieją.
I po prostu wolałam nie ryzykować i kupić najjaśniejszy, chociaż jak tutaj patrzę przez buteleczki, to praktycznie nie różnią się kolorem, więc chyba aż taki jasny do końca on nie jest. No ale cóż, zobaczymy. No i zaraz sprawdzimy, ile one kosztowały. Za podkład zapłaciłam 29 zł i za korektor 27. Chyba dobrze przeczytałam te ceny. Ja nie wiem, czy tak, czy nie, bo te paragony są mało czytelne, raczej się nie pogubiłam, ale wydaje mi się, że tyle kosztowało. Więc tak, to były ostatnie produkty, które kupiłam na tej promocji w Rossmannie. Dajcie mi znać, co Wy kupujecie najczęściej na tych promocjach. Ja tak naprawdę rok temu i pół roku temu, jak była ta promocja, odpuściłam, nie kupiłam zupełnie nic. Jakoś tak stwierdziłam, że nie jadę, wtedy byłam też w ciąży, nie miałam ochoty, po prostu stwierdziłam, że nie. I odpuściłam, ale teraz skończyły mi się już podkłady zupełnie i stwierdziłam, że jak mam wydać 30 zł w naturze na podkład, to wolę kupić coś mega dobrego, mam nadzieję, i za taką samą kwotę, albo nawet kilka produktów w takiej samej cenie. Więc mam te produkty, będę je testować, mam nadzieję, że się u mnie sprawdzą. I w sumie to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Wiem, że mało osób mnie subskrybuje, a dużo więcej ogląda, więc będę wdzięczna za ten przycisk, bo to jest takie motywujące do działania. Tak więc nie przedłużam. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia już w kolejnym filmie na moim kanale. Buziaki!